Niedźwiadek kupił motorek. Zadowolony jedzie przez las i spotyka zajączka. Zając, chcesz się przejechać? No pewnie, odpowiada zając. Wsiadają. Jadą 40, 50, 60. Nagle niedźwiadek czuje mocny uścisk i coś mokrego. Ty zając, zlałeś się ze strachu? Zając ze spuszczoną głową. Tak, jechałeś bardzo szybko i się bałem. Zając postanowił się odegrać. Zapożyczył się i kupił szybszy motorek. Szuka niedźwiadka, w końcu go znajduje. Niedźwiedź, chcesz się przejechać? No pewnie. Ruszyli. 40, 50, 70, 80. Nagle zajączek czuje mocny uścisk i mokro. Niedźwiedź, zlałeś się ze strachu? Niedźwiadek spuszcza głowę. Tak, zlałem się. Jechałeś bardzo szybko i się bałem. A zając na to z uśmiechem. To się zaraz zesrasz, bo nie dosięgam do hamulca.